Dzień dobry. Zdrowie Twoim wyborem niezbywalnym. Wiele lat temu, nieustannie zajmując się chorobami, uświadomiłam sobie, że skupianie na nich uwagi umacnia je we mnie i czas zająć się zdrowiem. Wtedy przychodziło do mnie mnóstwo informacji na ten temat. Mottem jednej z moich książeczek, wspólnie napisanej z poetką Barbarą Białowąs i ekolożką Bogną Moszyńską, poradników samoedukacji, uczyniłam takie zdanie. Zdrowie się tworzy, podtrzymuje. Zdrowia nie można mieć tak jak rzeczy, a raczej można je wyrażać, być zdrowym. Właśnie to przesłanie kierowało mną całe lata, aby dbać o nie, niezależnie od sytuacji bycia chorą. Właśnie wtedy warto jest przeskoczyć, jak mówiła mała Ewunia, i myśleć w kontekście zdrowia. Jak być zdrowym. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam jak zwykle do lajkowania i subskrybowania kanału.